To zadanie nie możesz rozwiązać, wyliczając kolejne wyrazy. Czyli nie możesz zrobić tego zadania licząc A1, A2, A3, A4 i na tej podstawie napisać, że widzę, że kolejne wyrazy są większe o stałą, więc jest to ciąg arytmetyczny. Tak nie możesz tego zadania zrobić, ponieważ ciąg podany wzorem ma nieskończenie wiele wyrazów. I jeżeli chcielibyście tak rozwiązać to zadanie, to trzeba by było wszystkie wyrazy wypisać, a jest to niemożliwe. Więc jak to zadanie zrobić? Trzeba znaleźć wzór na n plus 1, czyli szukamy wzoru, który będzie przedstawiał n plus 1 wyraz ciągu. Podstawiamy za n do wzoru n plus 1. Zatem minus 3 razy, bo minus 3n to minus 3 razy n, a my za n wstawiamy n plus 1, więc musimy to zapisać w nawiasie. I na końcu plus 6. Opuśćmy nawias, wymnóżmy przez minus 3, aby podać wzór bez działań. Minus 3 razy n to minus 3n, minus 3 razy 1 to minus 3. No i plus 6 na końcu. Jeszcze tutaj można zrobić redukcję. Otrzymujemy minus 3n plus 3. Znaleźliśmy przepis, czyli taki wzór na n plus 1, czyli teraz mamy wzór na n-ty wyraz ciągu i wzór na n plus 1 wyraz ciągu, czyli taki wzór, który będzie nam obliczał kolejny wyraz. I co teraz zrobić? Wiemy, że w ciągu arytmetycznym jest taka zależność, że kolejne wyrazy ciągu powstają, zaczynając od drugiego, przez dodanie pewnej stałej. My to właśnie zrobimy, operując na wzorach. A jak tą stałą się liczy, jak mamy kolejne wyrazy? Można kolejny wyraz odjąć poprzedni i wtedy będziesz mieć tą stałą. I dokładnie tak samo zrobimy na wzorach. Wzór przedstawiający kolejny wyraz an plus 1 odjąć wzór przedstawiający poprzedni wyraz. I jak my podstawimy teraz wzory pod to działanie i odejmiemy od siebie te wzory, to żeby to był ciąg arytmetyczny, powinniśmy otrzymać stałą wartość, czyli jakąś liczbę. Zobaczmy, co wyjdzie. An plus 1 to minus 3n plus 3. Odjąć i teraz uwaga, musi być nawias koniecznie, bo będzie zmiana znaku potem. I wzór na an to było minus 3n plus 6. No to działamy. Trzeba opuścić nawias, dopisz sobie jedynkę, będzie mnożenie przez minus 1.
To mamy minus 3n plus 3, minus 1 razy minus 3n to plus 3n, minus 1 razy 6 to minus 6. Wykonujemy działania redukcja. Popatrz, skracam n-ki. Zostaje 3 odjąć 6 to minus 3. Dostaliśmy stałą wartość, czyli tak naprawdę to jest właśnie ta różnica. Jeżeli odejmujemy od siebie wzór na kolejny wyraz ciągu i wzór na poprzedni, jeżeli odejmowaliśmy od siebie an plus 1 i an na wzorach i otrzymaliśmy stałą liczbę, to otrzymaliśmy różnicę. Więc jest to ciąg arytmetyczny, bo wyszło nam, że każdy wyraz ciągu, zaczynając od drugiego, powstaje przez dodanie do poprzedniego liczby minus 3. Można jeszcze dopowiedzieć, że ten ciąg jest ciągiem malejącym i tak samo rozwiązuje się zadania o treści zbadaj monotoniczność ciągu arytmetycznego. To robilibyśmy dokładnie to samo, identycznie dostalibyśmy wynik i na podstawie tej liczby, którą dostaliśmy, jeżeli ona jest ujemna, to ciąg jest malejący, jeżeli ona jest dodatnia, to rosnący, a jeżeli wyszłoby nam 0, to ciąg byłby stały. Sprawdźmy podpunkt B dla przećwiczenia, czyli szukamy wzoru na b n plus 1. To znaczy za n we wzorze wstawiamy n plus 1. A ponieważ tam jest kwadrat, więc musi być w nawiasie i potem podniesiemy do kwadratu. I za nawiasem odjąć 4. N plus 1 w nawiasie do kwadratu jest to wzór skróconego mnożenia. Jeżeli masz problem ze wzorami skróconego mnożenia, na kanale 369Hz znajdziesz film, gdzie tłumaczę wzory skróconego mnożenia. Jest to ten wzór, który tutaj zapiszę niżej. Kwadrat sumy dwóch wyrażeń, który mówi weź pierwsze wyrażenie podnieś do kwadratu, do tego dodaj podwojony iloczyn pierwszego i drugiego wyrażenia i dodaj drugie wyrażenie do kwadratu. U nas a to n, a b to 1. Więc podstawiając pod wzór mamy a kwadrat, czyli n kwadrat, dodać 2ab, czyli 2 razy n razy 1, czyli 2n. I dodać b kwadrat, czyli 1 do kwadratu to 1. I na końcu odjąć 4. Jeszcze można zrobić redukcję. N kwadrat przepisujemy, dodać 2n i 1 odjąć 4 to minus 3. Znalazłam wzór na n plus 1. To teraz postępujemy identycznie jak w podpunkcie A. Postępujemy dalej jak w podpunkcie A, czyli od wzoru na n plus 1 odejmujemy wzór na n. Podstawiam wzory. Bn plus 1 to n kwadrat plus 2n odjąć 3 i od tego będziemy odejmować, oczywiście w nawiasie, wzór na bn, czyli n kwadrat odjąć 4.
Opuszczamy nawias. Znowu ta sama sytuacja, dopisz sobie jedynkę, żeby się nie pomylić, czyli będziemy mnożyć przez minus 1, więc mamy n kwadrat plus 2n odjąć 3 przepisujemy, minus 1 razy n kwadrat to minus n kwadrat, minus 1 razy minus 4 to plus 4. Redukcja. N kwadrat się skasuje, 2n zostaje, więc przepisujemy. Minus 3 plus 4 to 1, czyli plus 1. I teraz zobaczmy, co wyszło. Odejmując te wzory od siebie, otrzymaliśmy 2n plus 1, czyli nie otrzymaliśmy stałej wartości. Dlaczego? Bo n-ki się nie skróciły wszystkie, a n to za n można wstawić jedynkę, dwójkę, trójkę i tak w nieskończoność. Czyli to, co otrzymaliśmy, będzie zmieniać swoją wartość. Zatem nie jest to ciąg arytmetyczny. Ale odwołując się do zadania o treści sprawdź monotoniczność ciągu, na podstawie tego wyniku 2n plus 1, ja mogę stwierdzić, czy ten ciąg jest monotoniczny, a jeżeli jest, to jaki? I popatrz, 2n plus 1. My wiemy, że n to jest liczba naturalna dodatnia. Czyli jak pomnożę jakąś liczbę naturalną dodatnią przez 2 i jeszcze dodam 1, to zawsze będziemy mieli wynik większy od zera. Czyli na tej podstawie stwierdzę, że ciąg jest rosnący. On nie jest arytmetyczny, ale jest rosnący, więc zadanie można by było zmienić w treści. Zbadaj monotoniczność ciągu, robisz identycznie, tylko wpisujesz inną odpowiedź, pisząc ciąg jest monotoniczny, jest to ciąg rosnący. Zadanie szóste. Który wyraz ciągu podanego wzorem jest równy 0? Czyli szukamy n, dla którego an wynosi 0. Wstawiamy do wzoru za an 0, przepisujemy wzór, mając równanie, jakie rozwiążemy, znajdziemy n, a n to który wyraz ciągu jest równy 0. Rozwiązuję równanie liniowe, przerzucam na lewą stronę, zmieniając znak. Żeby to rozwiązać, trzeba zamienić na ułamek niewłaściwy. Jak problem z ułamkami, to znajdziesz na kanale 369Hz film, gdzie tłumaczę ułamki zwykłe. Zamianę na ułamek niewłaściwy, działania na ułamkach. Warto sobie przypomnieć, jeżeli jest problem. Zamieniam na ułamek niewłaściwy. Minus oczywiście przepisujemy. 3 razy 1 to 3 i plus 1 to 4. Minus 4 trzecie n równa się minus 12. Obustronnie dzielimy przez liczbę minus 4 trzecie, a ja zapiszę od razu razy odwrotność tej liczby, czyli minus 3 czwarte. Zawsze łatwiej pomnożyć przez odwrotność, czyli dostajemy n równa się minus 12 razy minus 3 czwarte.
Wy lubicie dopisywać sobie do liczby całkowitej mianownik 1. Wtedy widać licznik i mianownik. Popatrz, można dwunastkę z czwórką skrócić przez 4. Tu mamy 1, a tu mamy 3. Co nam zostaje? Dwa minusy przy mnożeniu dają plus. W liczniku mamy 3 razy 3 to 9. Mianowniki to są jedynki, więc mianownika pisać nie trzeba. N równa się 9. Czyli w odpowiedzi mamy dziewiąty wyraz tego ciągu jest równy 0. Można napisać a9 równa się 0.